Cześć kochane, więc jak widać przychodzę dzisiaj do Was z całkowicie innym makijażem. Tym razem makijaż halloweenowy. Widać, jestem bardzo, bardzo chora. Um, gadam całkowicie nie swoim głosem. E, mam cały czas katar, cały czas kaszlę i oczy mi cały czas łzawią. Cały czas jestem z papierem, dosłownie chodzę, nie ruszam się po prostu z pokoju bez papieru. Um, także było trochę ciężko, ale dałam radę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba, że makijaż Wam się spodoba. E, jest to makijaż typowej dziewczynki, e, czerwonego kapturka, nie jakiś seksowny. Chciałam iść właśnie w coś prostego. Jak wpisywałam na YouTube'a, większość filmików um, czerwonego kapturka miało na przykład zakrwawione pazury po wilku oczywiście. Um, wiem, że to jest dość trudne, ja takich rzeczy nie mam w domu, nie mam chyba sztucznej nawet krwi. Także postanowiłam zrobić coś prostego, coś na szybko, coś, kto każdy może mieć w domu, każdy ma jakiś jasny i brązowy cień do oczu, każdy ma jakiś eyeliner, każdy ma jakiś róż do policzek i czerwoną szminkę, czyli to jest naprawdę bardzo banalny makijaż. Um, także i tak czy siak nie zabłysnę nim jakoś, e, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba moja wersja czerwonego kapturka i oczywiście zapraszam do oglądania.
Zaczynam makijaż od bazy z L'Oréal Paris Infallible Mattifying Base. Naprawdę bardzo tą bazę polecam. Następnie nawilżam usta Carmexem. Podkład z L'Oréal Paris nazywa się True Match. Jest to numerek trzy D trzy W Golden Beige. Ten kolorek mi się bardziej kojarzy właśnie z miodem, jest taki cieplutki, wcześniej używałam kolorek cztery M Beige. Ok, więc teraz korektor Rimmel London Wake Me Up, naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Tak samo jak kiedyś byłam z podkładu, nakładam troszkę pod oczami, bo wiadomo, mam trochę worki <laughs> z niewyspania przez ten kaszel, troszeczkę pod noskiem, bo jest zaczerwieniony, trochę na czoło i na brodę. Jest to kolorek zero czterdzieści Soft Beige. Następnie puder matujący z Essence, nakładam go na całą buźkę, tak aby ona po prostu wyglądała na trochę bardziej bladą. Czerwony kapturek kojarzy mi się z jasną cerą, z czerwonymi ustami, tak jak Śnieżka. <laughs> Następnie nakładam róż z N Y Xa, numerek dwadzieścia osiem. Ogólnie wszystkie pędzelki, które są czarno-złote w tym filmiku, one pochodzą z Primarka, które naprawdę bardzo też polecam. Jak widać, teraz właśnie <laughs> robię śmieszne minki. Um, następnie po różu nakładam rozświetlacz z Catrice. Jest to numerek zero dziesięć Light Infusion. Tym razem używam paletki numer siedem. E, taki bardzo jaśniutki róż e, nakładam na całą powiekę. Teraz to wszystko ładnie blenduję.
Następnie e, używam brązu, e, brąz taki bardzo matowy na załamanie powieki i to wszystko później ładnie blenduję. Nakładam ten cień właśnie pędzelkiem z Essence, e, blenduję tym samym właśnie z Primarka. Ten sam cień nakładam na dolną powiekę i rozcieram e, tym samym pędzelkiem z Primarka. Następnie standardowo używając eyelinera e, z Essence robię kreskę tylko i wyłącznie na linii rzęs. Nie wychodzę poza tak jakby kąciki oka. E, chcę, aby ten po prostu efekt był bardziej naturalny i delikatny. Używając czarnego cienia z mojego zestawu do brwi, nakładam go na kreskę, którą zrobiłam wcześniej, tak aby ją po prostu bardziej zmatowić. Brwi zaczynam od najjaśniejszego cienia właśnie z zestawu e, do brwi z Collection dla brunetek. Do tego używam pędzelka z Essence, on akurat chyba jest do eyelinera, ale akurat do brwi moim zdaniem idealnie się nadaje, bo ruchy są po prostu bardziej precyzyjne. E, można powiedzieć, że zaczynam po prostu konturować e, brwi i u góry, i na dole. Ruchy są, jak widać, bardzo delikatne. Przód tak tylko delikatnie przeczesuję, tak aby on po prostu był jaśniejszy od reszty. Teraz nakładam ciemniejszy cień, można powiedzieć, że to jest taka czekoladka. Nakładam go tylko i wyłącznie na środek i końcówkę brwi. Na przodzie staram się nic za bardzo już nie ruszać, tak aby po prostu tak samo przód był jaśniejszy niż reszta. Teraz używając mojego ulubionego pędzelka, jak widać, do rozcierania, e, którego używam już wcześniej kilka razy, e, rozcieram delikatnie brwi, tak aby po prostu wyglądały trochę bardziej naturalnie. Następnie nakładam żel z Essence na brwi, tak aby one były cały czas w jednym miejscu.
Następnie mój naj, naj, najulubieńszy tusz do rzęs z Max Factor False Lash Effect. I przedostatnia rzecz, czyli konturowanie ust. Do tego używam kredki czerwonej z Essence. Ogólnie, jak już mówiłam wcześniej, czerwony kapturek właśnie z czerwonymi ustami mi się kojarzy i z bladą cerą. Także mam nadzieję, że ten efekt mi się udał. Szminka też pochodzi z Essence, jest to numerek czternaście Adorable Matte. Teraz rozcieram ją troszeczkę palcem, jak widać w kącikach ust trochę mi to nie wyszło, bo e, po prostu mam braki szminki, że tak to ujmę. E, oczywiście jakiś błąd musiałam. Jeśli chodzi o fryzurę czerwonego kapturka, to moim zdaniem ona po prostu powinna zostać bardzo naturalna, e, zwykłe, naturalne jakieś fale, nic e, jakiegoś e, przesadzonego. Kolor tak samo wcale nie musi być blond, czarny czy brązowy. Ogólnie czerwony kapturek, jak widać, jest w różnych wersjach, także mam nadzieję, że Wam się podobało.
Więc to było na tyle. Jak widać, makijaż nie był trudny. E, mam nadzieję, że Wam się spodobało. E, i oczywiście zapraszam Was najserdeczniej na Instagrama, Snapchata, bo tam naprawdę jestem cały czas. Pomimo, że czasami mnie dwa tygodnie, trzy nawet nie ma na YouTubie, ja tam zawsze jestem na Snapchacie i na Instagramie. Możecie na Snapchacie naprawdę śmiało wysyłać snapy z pytaniami. Dużo z Was już to robi. Staram się na nie wszystkie odpowiadać. Yy, najczęściej właśnie na te, na których zadajecie mi pytania, bo jeżeli są to zwykłe Snapchaty, to nie, czasami nie daję po prostu rady, bo ich <laughs> jest tak dużo. Um, I na Instagramie tak samo, zawsze do coś staram się dodać, także jesteście wtedy ze mną na bieżąco. Um, no i zapraszam Was do kolejnych filmików i mam nadzieję, że uda mi się też nagrać jeszcze jakiś halloweenowy look um, oprócz tego, także pokażę Wam tylko jeszcze na szybko sukienkę, jaką w ogóle mam, bo przez cały filmik nie było jej widać. Ja ogólnie, jak nie wiem, czy już mówiłam, czy nie, ale e, chyba ze znajomymi gdzieś będziemy się szli przebierać. Oczywiście szafa otwarta, możecie ignorować. Nawet koszyczek, tylko tego koszyczka chyba nie będę używać. Chyba po prostu e, ściągnę wszystkie rzeczy z Wielkanocy i sobie ściągnę koszyczek e, normalny, bo to jest taki zwykły, czarny, jakiś zgnieciony w kratkę. Nawet mam chustkę swoją taką, wiecie, jak przykrywamy sobie koszyczek. W różnych sklepach, w większości były albo materiał, naprawdę taki materiał do dupy, za przeproszeniem, że tego nawet by się nie dało w jeden wieczór przenosić, bo to tylko raz i całe by po prostu się podarło. Albo była za krótka, naprawdę nie chciałam mieć bardzo krótkiej, w tamtym roku byłam pielęgniarką, była dość krótka, no i wiadomo, ja teraz jestem chora, a nie chcę się jeszcze bardziej rozchorować. Jest naprawdę kaptur dość duży. Tutaj tak właśnie wygląda. W ogóle mam bardzo seksowne skarpetki <laughs> w kropeczki różowe. Um, jak widać, ona jest dość długa i ona ma tylko takie lekkie ścięcie na jednej nodze.
Właśnie uwielbiam takie wiązania, jest bardzo słodkie, <laughs> nie jest za bardzo wyzywające, tak jak większość z tych sukienek. Um, zaraz Wam pokażę może nawet w lusterku. Ok, więc ciężko teraz coś zobaczyć, bo mam ustawienia pomieszane. Um, skarpetki moje sexy. <laughs> Więc właśnie tak wygląda. I jestem z tego kostiumu naprawdę bardzo zadowolona. Ale się strasznie rozgadałam. Także um, no, dziękuję jeszcze raz bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Buziaczki.